Witajcie, witajcie kochani na moim kanale w niedzielę i mogłabym powiedzieć słowo do, na niedzielę, ale to nie ja od słów na niedzielę, to raczej Kościół yy, ze słowami na niedzielę. Ja z energetyką na niedzielę, proszę Państwa, wyjątkową energetyką, energetykę, dlatego że dzisiaj, czyli dwudziestego trzeciego lutego w niedzielę, jest nów Księżyca, nów Księżyca lutowy, nów Księżyca w znaku Ryb. Co oznacza nów? Koniunkcję Słońca z Księżycem, czyli i Słońce, i Księżyc jest w znaku Ryb. Co nam to da? Uwrażliwi nas, kochani, przede wszystkim. Będziemy bardzo, bardzo, bardzo wrażliwi, ale też bym powiedziała raczej, proszę Państwa, zadowoleni. Powinniśmy być w dobrym samopoczuciu takim emocjonalnym, mieć dobre myśli, mieć dobre widoki na przyszłość. Ludzie wokół nas, oczywiście lub, lub tuż po nowiu, bo przed nowiem nieraz jest napięta energia, mogą być dla nas całkiem mili. No i proszę Państwa, jeżeli mamy jakieś skostniałe rzeczy w swoim życiu, w swoim ciele, albo skostniale działamy, czyli na przykład jesteśmy tacy nie bardzo emocjonalni, nie bardzo umiemy się czy, czy cieszyć z życia, albo mamy inne blokady, to kochani, dzisiejszy nów sprzyja temu, żeby te blokady raz na zawsze porzucić, rozpuścić, aby po prostu nasza wrażliwość, którą być może e, często kontrolowaliśmy, wyszła na światło dzienne. I kochani, jakie aspekty? O godzinie siódmej trzydzieści siedem Księżyc przechodzi do znaku e, ryb, czyli nas uwrażliwia. O godzinie czternastej dwadzieścia osiem Księżyc w sekstylu do Urana, czyli możemy mieć jakieś nieziemskie pomysły, możemy robić jakieś rzeczy pod wpływem impulsu, możemy się zainteresować jakimiś nowinkami technicznymi. To wszystko jest dla nas w tym momencie dobre. No i oczywiście nów Księżyca, koniunkcja Księżyca ze Słońcem w znaku Ryb o godzinie szesnastej trzydzieści jeden. I proszę Państwa, to właśnie mamy i później o godzinie siedemnastej dwadzieścia dziewięć Księżyc w sekstylu do Marsa. Bardzo dobry czas, żeby jakieś idee fizycznie, a nie tylko umysłowo wcielić swoje w życie. Również bardzo dobry aspekt do relacji damsko-męskich. No i proszę Państwa, jedynie o siedemnastej pięćdziesiąt osiem, kiedy to Wenus będzie w kwadraturze do Jowisza, mogę powiedzieć, wow, super, że niedziela wolna, chociaż ja nie lubię niedziel wolnych, znaczy, no może bym dużo dyskutowała, ale może nie będę poruszała tematów politycznych, bo ja uważam, że każdy powinien mieć prawo wyboru, proszę Państwa, i od nas samych powinno to zależeć, czy chcemy pracować w niedzielę i zarabiać pieniądze, czy nie chcemy. Wiele osób oczywiście ma rodzinę i fajnie by było, żeby spędziło czas z rodziną, ale wiele osób jest bardzo samotnych, proszę Państwa, i dla nich praca jest jedynym takim, taką radością. Więc ja bym powiedziała, każdy powinien mieć wybór, czy pracować, czy nie pracować, ale nie o polityce dzisiaj mowa. Myślę, że i tak już jest politycznie na grubo, tak? Ale co mówi ten aspekt? Ten aspekt mówi, żebyśmy jak gdyby po pierwsze nie szaleli w sprawach uczuciowych, żebyśmy komuś czegoś nie naobiecywali, czego w przyszłości nie będziemy mogli tej osobie ofiarować i bardzo uważajmy na różnego rodzaju wydatki i tu właśnie chciałam to powiedzieć, że dobrze, że no niedziela wolna, nie handlowa, ale w dzisiejszych czasach również możemy kupować przez internet, więc uważajmy, żebyśmy na przykład przez internet nie poszaleli, tak? I proszę Państwa, jeżeli chodzi o energetykę z całości, ten dzień daje dwójkę, czyli jak najbardziej dobry czas, można powiedzieć, do spotkań takich między, międzyludzkich, aczkolwiek one nie wiadomo jak gorące nie będą, chyba że właśnie przy tym dobrym aspekcie o siedemnastej dwadzieścia dziewięć księżyc z tekstylu do Marsa. To wtedy bym powiedziała, że rzeczywiście może być gorąco. I kochani, tak jak w opisie filmiku, ja dzisiaj nie wyciągam kart tarota na niedzielę, a pozwolę sobie wyciągnąć karty anielskie dla każdej wibracji numerologicznej i mam nadzieję, że wibracje mistrzowskie nie obrażą się na mnie, że jak na przykład będzie dla dwójki, to i dla jedenastki, jak dla szóstki, to i dla trzydzieści trzy i tak dalej. Mam nadzieję, że, że, że karty anielskie są tak piękne, że tutaj niech nikt nie będzie wyniosły, bo wibracja mistrzowska, a dla każdego coś odpowiedniego. Czyli dla jedynek numerologicznych na dzisiejszy dzień, dzień nowiu, dwudziestego trzeciego lutego, ukojenie. I Archanioł Azrael mówi, gdy tylko mnie potrzebujesz, jestem przy tobie, pomagając w uzdrowieniu twego serca. Tak widzimy teraz wyraźnie, bo światło tak pada, że do końca nie widzieliśmy, tak? Archanioł Azrael, czyli ukojenie serca dla jedynek, tak? Być może one same powinny właśnie taki porządek ze swoim sercem, pogłaskać swoje serce, docenić siebie samego. I teraz dwójka i jedenastka, określ hierarchię przy okazji dzisiejszego nowiu. I Archanioł Metatron mówi, skup się na tym, co dla ciebie najważniejsze, zmotywuję, zmotywuję cię i pomogę Ci w zorganizowaniu się. Czyli pomimo, że niedziela, może właśnie to czas przemyśleń, żebyś droga dwójko jedenaście wiedziała, na czym się skoncentrować, tak? Co jest dla Ciebie ważne, żebyś na niepotrzebne rzeczy nie marnowała czasu. I teraz trójeczki, jaki archanioł dla Was na dzień dzisiejszy i co chcę Wam powiedzieć? Chcę Wam powiedzieć, że dla Was przy okazji dzisiejszego nowia, może całego miesiąca, należy się otworzyć na zdrowy tryb życia, styl życia, przepraszam. Archanioł Rafael, archanioł od uzdrawiania, mówi: jedz zdrowe pożywienie, wysypiaj się i ćwicz regularnie, by utrzymać optymalny stan zdrowia. Czyli trójeczki dzisiaj przy nowiu nie szalejcie z jedzeniem, ale może od nowiu, chociaż powinno się rozpoczynać po pełni, zastosujcie jakąś dietę, ale to może styl życia, więc może warto zacząć od nowiu, bo dieta jest czasowa nieraz, a styl życia na całe życie. Czwóreczki dwadzieścia dwa, macie piękną kartę, nauka i przekazywanie wiedzy. I można to rozumieć, że wy może kogoś będziecie uczyły, a może ktoś was. Archanioł Zadkiel mówi: miej otwarty umysł i ucz się nowych rzeczy, a następnie przekazuj je innym. Piękna, piękna, piękne przesłanie, piękna informacja dla Was. Czyli ucz się, ucz się, czytaj książki, słuchaj siebie, przekazuj innym swoje doświadczenia. I piąteczka numerologiczna, Archanioł Rafael, czyli wkraczamy na ścieżki zdrowia. Archanioł Rafael mówi Tobie, droga piątko, oddychaj. Nieraz numerologiczne piątki, przez to, że są nerwowe, mają nieraz problemy z oddychaniem, może nie na zasadzie choroby, ale ten oddech nie jest u nich taki, jaki powinien być i to naprawdę zauważyłam u numerologicznych piątek. I Archanioł Rafael mówi Tobie, piątko, weź kilka głębokich wdechów, wdychaj powietrze powoli, to pobudzi Twoją energię i uwolni Cię od starych wzorców. Bardzo piękne przesłanie. My nawet sobie nie zdajemy, ile dobrego możemy zrobić, jeżeli byśmy świadomie oddychali. Ja nie jestem ekspertką od oddechu, ale no trochę się o tym uczyłam, trochę sama doświadczyłam i naprawdę sama nawet ubolewam nad tym, że jestem grubiutka i przez to mam zły oddech. Myślę, że gdybym świadomie oddychała, byłabym bardziej dotleniona i po prostu prana, która by dochodziła do mojego ciała, ciała też by go bardziej odżywiała. Teraz, kochani, przechodzimy do szóstek i trzydzieści trzy. Dla Was, kochane szóstki i trzydzieści trzy, karta anielska, harmonia w relacjach. Archanioł Raguel mówi, my anioły otwieramy serca wszystkich zaangażowanych stron, kłótnie i konflikty zostają natychmiast zakończone. Czyli niech w Waszym życiu zapanuje zgoda, zgoda Was samych, ale również zgoda z osobami bliskimi. Siódemeczki, siódemeczki mają wrażliwość, czyli przy nowiu księżyca wrażliwość siódemeczek zdecydowanie wzrasta i Archanioł Haniel mówi: jesteś teraz szczególnie uwrażliwiony na emocje i energię, szanuj siebie i swoje odczucia. No, myślę, że tak naprawdę to takie przewrażliwione, uwrażliwione siódemki są nie tylko przy nowiu księżyca. I teraz przechodzimy do ósemek i czterdzieści cztery. czterdzieści cztery rzadka wibracja, rzadko spotykana, aczkolwiek ja znam kilka czterdzieści cztery, więc je pozdrawiam. Piękne przesłanie dla Was, dary od Boga. Archanioł Sandalfon mówi, my anioły przynosimy Ci dary od Twojego Stwórcy. Otwórz ramiona, by je otrzymywać. Tutaj jakikolwiek komentarz ode mnie jest całkowicie zbędny. I dziewiątki numerologiczne, też uwrażliwione bardzo, do Was archanioły mówią, rozpostrzyj skrzydła, droga dziewiątko. Archanioł Ariel, bardzo lubię tą kartę, chociaż jest mało, mało kolorowa. Nie powstrzymuj się dłużej, to jest doskonały czas, a Ty jesteś gotowy, by poszybować. Czyli dziewiątko, szybuj, szybuj tam, gdzie chciałaś poszybować. Niech nikt ani nic już cię nigdy nie blokuje. Jeszcze, kochani, dla nas wszystkich afirmacja na lutowy nów księżyca. Wow! Boże, taka, którą trzeba zapamiętać i nie tylko na nów mieć. Kochani, pokażę tak, już ją czytam. Boska inteligencja teraz inspiruje mnie do dobrych zmian i podsuwa korzystne pomysły. Czyli nów daje nam błogosławieństwa. Wykorzystajmy je. Kochani, do zobaczenia jutro. Pa!